Witam serdecznie i zapraszam na przegląd wydarzeń minionego tygodnia. W minionym tygodniu chyba najważniejszym wydarzeniem w Polsce była uchwała Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, który uchwalił właśnie, że rok dwa tysiące piętnasty będzie rokiem Jana Pawła drugiego. Posłowie zgodnie przyjęli uchwałę w poczuciu moralnego obowiązku i głębokiego szacunku wobec postaci, która wywarła tak znaczący wpływ na losy nie tylko naszego narodu, ale i całego współczesnego świata. Niech motywem przewodnim wszelkich inicjatyw wzbogacających ten rok będą słowa Jana Pawła drugiego wypowiedziane przed laty na Jasnej Górze. Czuwam, to znaczy także czuję się odpowiedzialny za to wielkie wspólne dziedzictwo, które, któremu na imię Polska, to imię nas wszystkich określa, to imię nas wszystkich zobowiązuje, tak czytamy w uchwale. Sejm podkreśla w niej również, że e, ogromne zasługi Ojciec Święty Jan Paweł drugi poniósł, wniósł w proces odradzania się niepodległości naszej ojczyzny oraz ogromny wkład w propagowanie uniwersalnego przesłania o godności i prawach człowieka, które na zawsze pozostaną w naszej pamięci. Jego życie było świadectwem wiary dla milionów ludzi na całym świecie, a bolesne odejście zjednoczyło wszystkich Polaków niezależnie od wyznania i poglądów, czytamy w uchwale. Posłowie przypominają również, że w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku przypada dziesiąta rocznica śmierci i pierwsza rocznica kanonizacji, jak czytamy, wielkiego Polaka, Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Tylko przyklasnąć takiej jednomyślności, a uwaga, to nie wszystko, ponieważ na tym samym posiedzeniu Sejm uchwalił ustawę o Karcie Dużej Rodziny, która uprawnia członków rodzin wielodzietnych do wielu zniżek i ulg. Posłowie opowiedzieli się za jej przyjęciem, uwaga, kolejny raz dzisiaj, jednogłośnie. Głosowało za nią czterystu siedemnastu parlamentarzystów. Ustawa ma obowiązywać od nowego roku. Udowodniliśmy dzisiaj, że gdy chodzi o politykę rodzinną, możliwe jest porozumienie ponad politycznymi podziałami. Wszyscy posłowie zagłosowali za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Na tym porozumieniu zyskają teraz rodziny wielodzietne, ale jestem przekonany, że takiego współdziałania oczekują od nas wszyscy Polacy. To słowa Władysława Kosiniaka-Kamysza, ministra pracy i polityki społecznej. Z całą pewnością możemy przyklasnąć i potwierdzić te słowa. Tak, tego właśnie od naszych parlamentarzystów oczekujemy. Od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku rodziny wielodzietne, niezależnie od osiąganych dochodów, mają otrzymać dokument zapewniający im specjalne uprawnienia. Ustawa obejmie rodziny, które wychowują co najmniej troje dzieci do lat osiemnastu, a w przypadku dzieci uczących się lub studiujących do lat dwudziestu pięciu. Ustawa musi jeszcze zyskać poparcie Senatu, a tuż przed Bożym Narodzeniem mają podpisać prezydent Bronisław Komorowski. Ma wejść, jak już powiedzieliśmy, od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku z wyjątkiem zmian dotyczących paszportów, które wejdą w życie piątego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Według informacji Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej z karty Dużej Rodziny może korzystać blisko trzy i pół miliona osób, w tym około dwa miliony dzieci. Karta uprawnia, w tej chwili uprawnia do zniżek w ponad tysiącu miejsc. Oby tych miejsc się ta liczba zwiększała. Przypomnijmy też, że wiele samorządów prowadziło własną, na własnym terenie taką właśnie kartę Dużej Rodziny. Tradycyjnie już od ćwierćwiecza Kościół katolicki w Polsce w drugą niedzielę Adwentu obchodzi Dzień Modlitwy i Pomocy Materialnej Kościołowi na Wschodzie. Chodzi o duchowe i rzeczowe wsparcie katolików na terenie dawnego Z S R R, przede wszystkim tuż za naszą wschodnią granicą, a więc na Białorusi i Ukrainie, gdzie żyją największe skupiska katolików, w większości zresztą pochodzenia polskiego, ale także w Rosji, na Kaukazie i w Azji Środkowej. Całość działań w tym zakresie koordynuje powołany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przez świętej pamięci kardynała Józefa Glempa Zespół Pomocy Kościołowi na Wschodzie. W tym roku dzień ten przebiegał pod hasłem dwadzieścia pięć lat w służbie Kościołowi na Wschodzie. W dwa tysiące trzynastym roku wartość tego wsparcia wyniosła ponad dwa i pół miliona złotych i objęła czterysta dwadzieścia pięć projektów w zakresie budowy, odnowy kościołów, różnych akcji duszpasterskich i charytatywnych, czy też pomocy w dziedzinie liturgii. A o liturgii między innymi, e, mówi także dokument przyjęty na ostatnim posiedzeniu Konferencji Episkopatu Polski, e, poruszający między innymi kwestię podnoszenia rąk przez wiernych podczas modlitwy pańskiej, odprawiania mszy świętej poza budynkiem kościelnym i tak dalej. E, Dokument ten nazywa się Wskazania Episkopatu Polski dotyczące liturgii mszy świętych sprawowanych w małych grupach i wspólnotach. Podkreśla się w nim między innymi, że celebracje takie nie mogą być przeżywane równolegle lub w rywalizacji z Kościołem partykularnym, ale mogą mieć miejsce ze względu na bardziej świadome, czynne i owocne uczestnictwo wiernych. W dokumencie przypomina się obowiązujące przepisy Kościoła Powszechnego po ogłoszeniu nowego wydania ogólnego wprowadzenia do mszału rzymskiego z dwa tysiące piątego roku oraz określa dodatkowe normy dotyczące liturgii wszystkich mszy świętych sprawowanych w małych grupach i wspólnotach. A wielu z nas w takich właśnie mszach, w, taki, w życiu takich małych grup uczestniczy. Warto się zapoznać z tym właśnie dokumentem. Pod hasłem Konsekrowani, żywe ikony Boga, na Jasnej Górze odbyła się pod koniec tygodnia dziewiąta pielgrzymka dziewic i wdów konsekrowanych. Z roku na rok wzrasta w Polsce liczba osób, które swoje powołanie widzą w indywidualnej formie życia konsekrowanego jako dziewice, wdowy czy pustelnicy. Te znane z pierwszych wieków chrześcijaństwa stany są już obecne w połowie polskich diecezji. Dziewice i wdowy konsekrowane oraz pustelnicy nie tworzą zgromadzeń, składają swoje śluby na ręce biskupa ordynariusza i są do jego dyspozycji. On jest ich przełożonym, ponieważ powołanie do stanu dziewic czy wdów konsekrowanych jest powołaniem diecezjalnym.
Już za czasów apostolskich w Kościele znany był stan wdów i dziewic konsekrowanych, jednak od czwartego wieku, gdy zaczęła się rozwijać inna forma, forma zakonów, takie właśnie oddanie się, taki sposób oddania się Chrystusowi zaczęło zanikać. Kościół powrócił do konsekracji dziewic w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku, a więc wieku dwudziestego, dzięki papieżowi Pawłowi szóstemu, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w czasie synodu biskupów w Rzymie Jan Paweł drugi przypomniał o praktyce wdowieństwa konsekrowanego. Bardzo ważny dokument został ogłoszony w Kairze na Uniwersytecie Al-Azhar, właśnie w Kairze, uważanym za najważniejszy ośrodek teologiczny islamu sunnickiego. siedmiuset przedstawicieli instytucji politycznych, społecznych i religijnych, sunnickich, szyickich i chrześcijańskich ze stu dwudziestu krajów dyskutowało o realiza-, relacjach, y, pomiędzy islamem a ekstremizmem odwołującym się do tej religii. Atakowanie chrześcijan i wierzących innych religii stanowi zdradę autentycznego nauczania islamu, głosi dokument końcowy tej międzynarodowej konferencji. Dziesięciopunktowy tekst podsumowujący obrady podkreśla, że przez stulecia chrześcijanie i muzułmanie żyli zgodnie na Bliskim Wschodzie i będzie tak nadal. Mianem zbrodniczego określa zmuszanie wyznawców Chrystusa oraz innych grup religijnych i etnicznych do ucieczki ze stref kontrolowanych przez grupy islamistycznych bojowników. Zdecydowanie potępiono także takie ugrupowania jak Państwo Islamskie, gdyż, tu cytat, nie mają nic wspólnego z islamem. Wskazano na ich zniekształconą interpretację dżihadu, świętej wojny, która oznacza obronę własną i odpowiedź na agresję i nie może być ogłoszona przez jakąkolwiek jednostkę lub grupę. Terroryzowanie bezbronnych, zabijanie niewinnych, napadanie na własność i miejsca święte są zbrodniami przeciwko ludzkości, które islam potępia bez wyjątku, napisali uczestnicy konferencji. Są to niezwykle istotne słowa ze środowiska muzułmanów, a więc słowa, na które świat chrześcijański, świat przede wszystkim czekał już od dawna. Trwają prace nad międzynarodową platformą cyfrową dla nowej ewangelizacji. Ma nazywać się Nubes Dei, czyli Chmura Boża. Teraz coraz więcej tych chmur powstaje w internecie, będzie też Chmura Boża, Nubes Dei. Ma to być miejsce służące nie tylko wymianie informacji, ale też nawiązywaniu kontaktów z ewangelizatorami z całego świata. Na potrzeby inicjatywy powstanie duży międzynarodowy ośrodek w Gubinie. nubes dei kropka org Pod takim adresem ewangelizatorzy z całego świata będą mogli wymieniać się informacjami, materiałami formacyjnymi czy poprosić o modlitwę. To pomysł polskich ewangelizatorów, który powstaje w kilku językach i we współpracy międzynarodowej. Aktualnie w pracę nad projektem zaangażowani są ewangelizatorzy z Polski, Niemiec i U S A. Nubes Dei ma aprobatę Papieskiej Rady do spraw krzewienia Nowej Ewangelizacji i Zespołu Konferencji Episkopatu Polski do spraw Nowej Ewangelizacji. Chcemy wykorzystać internet, by praca ewangelizatorów była skuteczniejsza, by ewangelizatorzy z całego świata mogli się nią dzielić. Tak powiedział Piotr Sowa z Fundacji Cogito Ergo Credo, a więc myślę, więc wierzę, koordynator tego projektu. Nubes Dei będzie też swoistą kaplicą internetową, w której będzie można poprosić o modlitwę innych ewangelizatorów. Będzie to wzajemne wsparcie. Na taką modlitwę będzie można też odpowiedzieć, pisząc na przykład: modlimy się za Ciebie w Polsce, chcemy Ci pomóc w stworzeniu wspólnoty, dodał Piotr Sowa. I na koniec informacja z Rzymu. W wywiadzie rzece, której udzielił papież Franciszek, wywiad nazywał się Jezuita, wyznał on, że uwielbia narodowy taniec argentyński, tango. Z okazji siedemdziesiątej ósmej rocznicy urodzin papieża z Argentyny, siedemnastego grudnia w Rzymie siedem tysięcy tancerzy wykona jeden ze stylów tego tańca, Wielką Milongę Świata. Wydarzenie będzie miało miejsce na położonym niedaleko od Watykanu placu Risorgimento i potrwa dwie godziny. Od władz miasta otrzymaliśmy już wszystkie niezbędne pozwolenia, twierdzą organizatorzy. Wcześniej, przed południem, około trzech tysięcy tancerzy weźmie udział w środowej audiencji ogólnej w Watykanie. Może w Polsce też gdzieś w jakimś miejscu takie tango dla papieża Franciszka uda się zatańczyć. Kończę przegląd wydarzeń minionego tygodnia. Wszystkich widzów telewizji Lumen zapraszam na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.